To jest piłka nożna i tego absolutnie nigdy nie zrozumiemy. Liverpool właśnie skończył swój mecz z Manchesterem United, skończył go zwycięstwem 7-0 nad Czerwonymi Diabłami. To jest coś absurdalnego, niewytłumaczalnego, niewiarygodnego do tego stopnia, że musiałem sprawdzić, kiedy poprzednio Liverpool tak wysoko pokonał Manchester United. I wiecie kiedy? W 1895 roku. Manchester United nie nazywał się jeszcze wtedy Manchester United, tylko Newton Heath. Kibice Liverpoolu z całą pewnością długo dzisiaj nie zasną, a puby być może będą przepełnione do późnych godzin. Te puby wokół Anfield, dlatego że to, co się wydarzyło w szlagierze tej kolejki Premier League, jest sprawą absolutnie niepojętą. To powinna zbadać NASA i tego typu instytucje. Liverpool to zespół, który miałem okazję oglądać przed tygodniem na Selhurst Park. Byliśmy tam z Marcinem Rosłoniem i wracając do hotelu zaczęliśmy rozmawiać na temat gry zespołu prowadzonego przez Jurgena Kloppa. Nie dość, że to spotkanie wyglądało momentami jak żywcem wyjęte z rozgrywek Championship, to Liverpool zatracił wszystkie swoje pierwotne instynkty, te instynkty, które poprowadziły go do wielkich rzeczy, do klubowego Mistrzostwa Świata, do Ligi Mistrzów, do triumfów Premier League. Liverpool był zespołem bez charakteru, bez siły fizycznej, bezbarwnym. Jak można w ciągu raptem 7 dni tak bardzo odmienić swój zespół? To wie tylko Jurgen Klopp, ale jak patrzyłem na jego twarz, a przede wszystkim na twarze jego asystentów, to mam wrażenie, że on do końca sam tego nie wie. Trzeba sobie jedno powiedzieć, ten mecz był po prostu świetny i nawet w pierwszej połowie, do momentu, kiedy Cody Gakpo zdobył pierwszego gola, ten mecz był świetny. Nawet do stanu 0-0 na to patrzyło się rewelacyjnie, bo to nie jest tak, że Manchester United nie miał swoich okazji w tym spotkaniu. Manchester United te szanse miał, ale Manchester United zawodził w kluczowych momentach. Bodaj około 35 minuty pojawiła się taka statystyka. 7 strzałów Liverpoolu, ani jednego celnego. 4 próby Manchester United i 3 celne. Gospodarze mogli mówić o szczęściu, bo weszli w ten mecz na pełnym ryzyku i mogli za to ponieść konsekwencje. Manchester United szukał swoich maluteńkich szans, szukał tych swoich złotych momentów, ale nie potrafił ich znaleźć. Rashford pokazał się chyba w 25 minucie po raz pierwszy. Bruno przestrzelił głową. Kapitalna to była dla niego sytuacja.
A Liverpool powolutku, powolutku ten teren zdobywał. Kapitalny pierwszy kwadrans w wykonaniu piłkarzy Jurgena Kloppa. To trzeba podkreślić. Na pełnej intensywności. Zobaczyliśmy taki Liverpool, jak widzieliśmy w początkowej fazie meczu przeciwko Realowi Madryt. Wiemy, jak to się tam skończyło, ale tutaj Liverpool zagrał konsekwentnie na przestrzeni całego meczu. 90 minut plus tych trzech doliczonych. Specjalnie o tym mówię, dlatego że nawet w samej końcówce, kiedy prowadzili 7-0, oni szli po ósmego gola. Była w piłkarzach Liverpoolu jakaś taka niesamowita wściekłość, jakiś taki gniew, że to nie jest ten sezon, że on się nie układa tak dobrze. I wiecie, co się stało na koniec? Na koniec popatrzyłem na tabelę, a Liverpool, który no naprawdę nie gra dobrego sezonu, ma w tej chwili na wyciągnięcie ręki Tottenham. 3 punkty straty do drużyny Antonio Conte, która zamyka top 4 i jedno spotkanie zaległe. Kto by przypuszczał, jeśli ten mecz, najlepszy bez wątpienia mecz Liverpoolu w tym sezonie Premier League, nie będzie przełamaniem dla The Reds, nie będzie takim fundamentem pod to, żeby rozbujać się na tym pasie startowym i polecieć bardzo wysoko do końca tego sezonu i wbić się do top 4, to już lepszego momentu sobie nie znajdą. Chciałbym pochwalić któregoś z graczy Liverpoolu, ale właściwie trzeba by wyróżnić cały zespół, bo defensywa zagrała na zero z tyłu, a z przodu pokazali się ci piłkarze, którzy mają tworzyć nową siłę ofensywną Liverpoolu. To też jest bardzo symboliczne. Pojawił się w drugiej połowie na boisku Roberto Firmino. Wiemy, jaka dyskusja, jaka narracja zdominowała sprawy wokół Liverpoolu poza meczem z Manchesterem United w ostatnich dniach. W tej narracji mówiło się głównie o Roberto Firmino, o tym, że doświadczony Brazylijczyk, blisko 32-letni, nie przedłuży już kontraktu na Anfield, który kończy się wraz z zakończeniem tego sezonu. I Roberto Firmino oczywiście przy tej piosence Si, Signor, przy jej akompaniamencie pojawił się na boisku, też miał swój udział w tym wysokim zwycięstwie. Widać było, że jest uśmiechnięty, zadowolony. On powiedział, że kocha Liverpool, że to, co zrobił z Liverpoolem, to wszystko, to są dla niego niezapomniane momenty. Chciał Jurgen Klopp, żeby Roberto Firmino został, ale zostanie tylko do końca tego sezonu. Ale ci nowi piłkarze, bo o nich mowa, dzisiaj pierwszy raz w takim wielkim meczu przeciwko wielkiemu rywalowi pokazali, że oni dorośli do tego, żeby wreszcie to trio ofensywne postarać się odbudować. Był Salah, był Mane, był Firmino. Nie ma Mane, Firmino za chwileczkę nie będzie, ale jest Cody Gakpo, jest Darwin Nunez, który od początku zdradzał symptomy wielkiego grajka, naprawdę wielkiego grajka, ale sam powiedział, to jest trudna liga, Premier League to nie jest łatwa liga. Nie spodziewałem się, że jest aż tak trudna. Brakowało mu czasem trochę szczęścia.
Czasem tej skuteczności, ale dzisiaj wreszcie odpalił. Jurgen Klopp może być naprawdę dumny ze swojego zespołu. Rywalizacja Liverpoolu z Manchesterem United przez lata była tą dominującą w Anglii. Nie bez powodu nazywana zresztą derbami Anglii. W ostatnich latach jednak to Liverpool był siłą dominującą obok Manchesteru City w całych rozgrywkach Premier League, natomiast Manchester United był taką drużyną, żeby nie powiedzieć słabą, po prostu popadł w przeciętność. Manchester United, czego najlepszym dowodem jest poprzedni sezon, stracił 34 punkty w poprzednim sezonie do Liverpoolu. Ale do tego meczu Manchester United przystępował jako drużyna, która mogła po raz pierwszy od kilku lat zanotować dublet z Liverpoolem, bo przecież na Old Trafford piłkarzom Erika ten Haga udało się pokonać The Reds. Nic z tych rzeczy. Klęska 0-7. Te derby Anglii są o tyle istotne, bo to jest tak, Manchester United ma swojego głównego rywala lokalnego w postaci Manchesteru City, który przez długie lata po prostu był cieniem poważnej drużyny i Manchester United zdecydowanie łatwiej też ze względów geograficznych jako tego głównego przeciwnika było traktować właśnie Liverpool. To raz. Dwa, Liverpool ma też swojego rywala w Merseyside, czyli Everton, no ale Everton to jest drużyna absolutnie przeciętna, stąd też rywalizacja z Manchesterem United urosła do takiej naprawdę bardzo poważnej rangi. Obecny sezon jest oczywiście wyjątkowy, bo nikt się chyba nie spodziewał, że Manchester United na tym etapie sezonu będzie miał aż tak dużą przewagę nad Liverpoolem. 10 punktów przed tym spotkaniem. Że Manchester United będzie grał tak dobrze, a Liverpool będzie tak mocno cierpiał. Że Manchester United będzie miał świetne tygodnie, bo przecież teraz wyrzucenie za burtę Ligi Europy Barcelony, czy też bardzo dobre mecze w rozgrywkach ligowych, awans, jeśli chodzi o Puchar Anglii, zdobycie Carabao Cup. To jest naprawdę świetny czas Erika ten Haga. Tak zastanawiam się, co jest przyczyną tego, co się tutaj wydarzyło, ale myślę, że czasami są takie absurdalne mecze. Kibice Manchesteru United coś o tym doskonale wiedzą, bo pewnie pamiętacie dobrze mecz, w którym Manchester United wygrał 8-2 z Arsenalem, bo to też był taki kuriozalny mecz i niekiedy takie mecze się zdarzają, ale prawdą jest też, że Anfield to nie jest ulubiona ziemia Manchester United, że w 7 poprzednich próbach oni nie wygrali tutaj ani razu, że zdobyli tylko jedną bramkę i ta siódemka okazała się przeklęta także dziś w kontekście wyniku. Tak jak powiedziałem wcześniej, to był bardzo dobry, intensywny początek Liverpoolu. 15 pierwszych minut, wysoki pressing, podejście do przeciwnika, no tak jak to pokazywali w tych swoich najlepszych momentach za kadencji Jurgena Kloppa. Później wynotowałem sobie te minuty. 19 minuta, Darwin Nunez, pierwsza taka nieśmiała próba. 20 minuta, 20 minuta dopiero. Pierwszy ofensywny rajd Marcusa Rashforda. Liverpool grał tak wysoko, tak daleko odepchnął grę od własnej bramki, że Manchester United naprawdę miał problemy z zawiązaniem jakiejś akcji, zwłaszcza w ataku pozycyjnym. Na pewnym etapie tego meczu Liverpool miał To było chyba około 30 minuty, miał piłkę w posiadaniu przez ponad 60% czasu. Oczywiście to niczego nie oznaczało, bo przypomnijmy sobie mecz na Old Trafford, tam 29% czasu w posiadaniu piłki Manchester United, a mimo to zdołał pokonać Liverpool. Tutaj jednak widać było, że ta akcja, która da wreszcie Liverpoolowi gola, wisi w powietrzu. Mnie bardzo podobała się gra Andy'ego Robertsona. Wydaje mi się, że w tym meczu Andy Robertson był takim symbolem Liverpoolu. Był kimś takim jak kiedyś on, Trent Alexander-Arnold, Jordan Henderson, pokazywał ten niesamowity charakter, dochodził do sytuacji i ta piłka zagrana do Cody'ego Gakpo, gol otwierający wynik tego meczu. Też świetne zachowanie Gakpo, zejście do boku, udało się zwieść obrońcę i posłanie piłki przy dalszym słupku. Bezradny David De Gea i dla Liverpoolu to się wszystko zaczęło układać znakomicie. I później szybko drugi cios wyprowadzony po przerwie. To był szybki, intensywny, ale też czysty mecz. Nawet jak tam sędzia nie dopatrzył się jakiegoś jednego czy drugiego szturchnięcia łokciem, to w pierwszej połowie mało było przerw w grze. Ta piłka cały czas znajdowała się w obrębie boiska. Kilka słów teraz o bohaterach tego meczu. Cody Gakpo, czy jak kto woli Cody Gakpo, nie będę się tutaj spierał na temat wymowy. Wszyscy wiedzą, o kogo chodzi. Myślę, że kibicom Liverpoolu dzisiaj jest to obojętne, jak się wymawia jego nazwisko. Najważniejsze jest to, że to nazwisko zaczęło na siebie pracować. To jest piłkarz, który od momentu przyjścia do Liverpoolu cechował się jedną bardzo istotną rzeczą, a mianowicie największą, najwyższą liczbą wygranych pojedynków spośród wszystkich graczy Liverpoolu. To już mogło dawać taki sygnał Jurgenowi Kloppowi, że ściągnął odpowiedniego człowieka, że to jest właściwy facet na właściwym miejscu, bo od tego wszystko w najlepszym Liverpoolu się zaczynało, że trzeba było wygrać pojedynek, trzeba było postarać się odebrać piłkarzowi drużyny przeciwnej piłkę albo wygrać pojedynek, mam na myśli takie starcia 1 na 1. I Cody Gakpo naprawdę potrafi to robić. Jest takim piłkarzem, powiedziałbym, dobrze zawieszonym pomiędzy defensywą a ofensywą. Takim piłkarzem przez długie lata w Liverpoolu był Roberto Firmino. Pamiętajmy, że mówimy o piłkarzu, który jeszcze w tym sezonie Eredivisie w barwach PSV potrafił być najlepszym strzelcem. Miał 9 goli, 12 asyst. To też pokazuje jego wszechstronność i to, jak pracuje dla drużyny. Miałem wrażenie, że w Liverpoolu wszystko dzieje się dla niego za szybko, że wcześniej on oczywiście jest cały czas w grze, pokrywa te właściwe sektory boiska tam, gdzie powinien się przemieszczać, ale niestety brakuje tego produktu finalnego. I mam nadzieję, że ten dzisiejszy mecz będzie dla niego takim absolutnym przełomem. Bardzo ciekawe jest to, że Cody Gakpo jeszcze rok temu był łączony z dwoma angielskimi klubami. Jednym z tych klubów było Leeds United, dzisiaj walczące o utrzymanie, a drugim Oczywiście Manchester United. Cody Gakpo, jak się okazało, poczekał i wybrał dobrze. Innym piłkarzem, który był łączony z Manchesterem United, był Darwin Nunez, były napastnik Benfiki Lizbona, który dzisiaj po raz pierwszy w barwach Liverpoolu miał okazję do tego starcia bezpośredniego w derbach Anglii z Manchesterem United. I co się okazało? Walczył. Myślałem w pierwszej połowie na pewnym etapie tego meczu, że znowu to będzie taki Nunezowy mecz, w którym on powalczy, poszarpie, ale nic z tego nie wyjdzie. Byłem jednak w błędzie. Dwa gole Darwina Nuneza, świetny występ, wpisał się w tym ofensywnym tercecie w historię najnowszą Liverpoolu, pokazał wielką klasę, pokazał skuteczność, no i Urugwajczyk też może teraz chodzić z głową podniesioną, może być dumny z tego, co zrobił, dlatego że to jest naprawdę duży wyczyn. Tak zagrać w takim meczu, w takim historycznym meczu przeciwko Manchesterowi United. Warto podkreślić, że Mohamed Salah i Darwin Nunez to jest jeden z tych duetów Premier League, które zaczynają się rozumieć coraz lepiej. Jeśli chodzi o kreowanie sobie wzajemnie szans, to ta częstotliwość w ich przypadku jest najwyższa w całej angielskiej elicie. Stąd też dzisiaj tak dużo radości, dużo uśmiechu na twarzy i Darwina, i Mohameda Salaha, który w euforii po tym ostatnim swoim golu zdjął koszulkę, dostał oczywiście za to żółtą kartkę, pokazał muskulaturę, ale kibice Liverpoolu zobaczyli takiego Mohameda Salaha, jakiego widzieli wcześniej. Kibice Liverpoolu zobaczyli Mohameda Salaha wartego każdej tygodniówki i przedłużenia z nim kontraktu, bo jak wiemy, tylko Mohamed Salah z tego wielkiego ofensywnego trio zostanie na Anfield od następnego sezonu. Ale myślę, że Egipcjanin dzisiaj może wracać do domu i pomyśleć sobie, mam już innych gości, z którymi będę grał. Mane i Firmino, zrobiłem z nimi super historię, ale z tymi też się da pracować. Mohamed Salah, oddajmy mu co królewskie, bo przecież dzisiaj wydarzyła się bardzo ważna rzecz w jego karierze na Anfield. Egipcjanin pobił rekord Robiego Fowlera. Klubowy rekord 128 bramek zdobytych na poziomie Premier League. Brakowało Mohamedowi Salahowi jednego trafienia do tego, żeby wyrównać ten rekord. Dzisiaj dorzucił dwa, także ma 129 goli Mohamed Salah i jest już samodzielnym liderem w tej wewnątrzklubowej klasyfikacji. Jakże zaszczytna to rzecz w całej historii Liverpoolu i myślę, że może rozpierać duma Egipcjanina. Jakby tego było mało, kibice Manchesteru United nie są pewnie zaskoczeni, ale Mohamed Salah jest piłkarzem, który w ostatnich latach naprawdę jest katem Czerwonych Diabłów. 12. występ dzisiaj i 12 zdobytych bramek. Częstotliwość porażająca, godna podziwu, ale dzisiaj na pewnym etapie tego meczu, kiedy Manchester United się już całkowicie rozsypał, Mohamed Salah uwielbia takie momenty, kiedy jak ten rekin już poczuł krew i gdzieś tam krążył w okolicach szesnastki, już włączał ten swój piąty bieg. Znowu widzieliśmy takiego Mohameda Salaha, który jest aktywny i sprawny jak skuter, który przemieszcza się po krętych uliczkach Neapolu. Liverpool skończył za kadencji Jurgena Kloppa podczas tych jego pełnych 6 sezonów, kończył za każdym razem w top 4. Wydawało się, że teraz ten sezon może być tą klątwą siódmego sezonu. Nagrywałem nawet o tym jeden odcinek Full English, kiedy Liverpool był w maksymalnym dołku, kiedy zaczęto się w ogóle zastanawiać nad przyszłością Jurgena Kloppa, ale wtedy Niemiec powiedział: ja jeszcze jestem gotowy to poukładać. Czasami nie ma sensu patrzenie na historię, która wydarzyła się w Borussii Dortmund czy w Mainz, bo to jest zupełnie inne miejsce. Czasami zespół dopada jakieś wycieńczenie fizyczne, zmęczenie materiału, wypalenie zawodowe, każdego to może dopaść. Ciekaw jestem bardzo jednej rzeczy. Czy ten jeden mecz dzisiaj przeciwko Manchesterowi United, wygrany 7-0, to jest takie cudowne przebudzenie piłkarzy Liverpoolu? Czy Jurgen Klopp ogarnie to swoim rozumem, bo dwóch trenerów, dwóch wielkich trenerów, wspaniałych szkoleniowców znalazło się na dwóch różnych biegunach. Czy Erik ten Hag będzie w stanie dzisiaj w domu zrozumieć to, co się stało z jego piłkarzami? Jakim cudem oni, grając wcześniej tak dobrze, nagle zagrali tak fatalny mecz? I czy Jurgen Klopp będzie umiał zrozumieć, jakim cudem po Crystal Palace na Selhurst Park jego drużyna tak zagrała z Manchesterem United? Sir Alex Ferguson kiedyś po wysokiej porażce, 6 straconych bramkach w derbach Manchesteru z Manchesterem City powiedział, że pojechał do domu, położył się na łóżku, nakrył głowę poduszką i przez kilka godzin tak leżał, bo nie potrafił przyjąć tej porażki do wiadomości. Myślę, że Erik ten Hag może dzisiaj postąpić podobnie, a Jurgen Klopp musi zbudować na tym Liverpool, który pójdzie tylko do przodu. Patrząc na to, w jakiej formie w ostatnich tygodniach jest Tottenham, a patrząc na to, co zrobił dzisiaj Liverpool z Manchesterem United na Anfield, to wydaje się, że na pozycji numer 4 za chwilę może nastąpić zmiana. Ale nie byłbym wcale zdziwiony, <laughs> gdyby Liverpool w następnym spotkaniu wyszedł i nie potrafił już znaleźć w sobie tak wielkiej motywacji, bo widać było dzisiaj, że piłkarzom Liverpoolu najbardziej zależy na tym, żeby zmieść z powierzchni ziemi Manchester United. Jakby ten rywal miał być lekarstwem na całe zło Liverpoolu. Pokonanie go wysokie miało być lekarstwem na całe zło i jakby restartem, wejściem w ten sezon od nowa. Lepiej późno niż wcale. Liverpool, Manchester United 7-0. Wybrane mecze Premier League możecie oczywiście oglądać u naszego partnera, czyli w Canal Plus Online. Szczegóły w linku.